Witam serdecznie w atmosferze szóstego festiwalu Jazz Jam, a właściwie Mazowiecki Jazz Jam. Bardzo bogaty program. Niby piąty był jubileuszowy i program był świetny, a ten jest bogaty wręcz. Na początek dzisiaj Ewa Bem. Wielka gwiazda, ja bym powiedział Ewa Bem. A komu się skojarzy, to niech się mu skojarzy. Wielka gwiazda śpiewająca z wielkim polotem, z wielką swobodą, z wielką techniką, z wielkim sercem. Kilka lat przerwy Ewy Bem w śpiewaniu z przyczyn rodzinnych, osobistych, trudnych, ciężkich. I nagle postanawia w tym roku wejść na scenę po raz kolejny i jest to jeden z pierwszych koncertów w tym roku Ewy Bem właśnie w Legionowie. Jestem przeszczęśliwy, że możemy gościć taką wielką gwiazdę.
Trudniej wiernym być w sobotę niż na przykład w piątek. Bądź co bądź, tygodnia koniec to już nie początek. Niby wierność nie zależy od dat kalendarza, niby nie powinna, ale to się zdarza.
Jutro kolejna gwiazda, kolejna wielka gwiazda, weteran jazzu, grający z każdym, z polskim wielkim muzykiem, również z Komedą, którego to festiwal jest imienia, Jan Ptaszyn-Wróblewski. Proszę Państwa, niesamowita gwiazda, szczęśliwy jestem, rok temu nie mógł wystąpić ze względów zdrowotnych, w tym roku gra i to świetnie i oby grał nam jeszcze wiele, wiele lat. Wielka gwiazda. Proszę Państwa, to jest jutro. Jutro jest również zespół Nowaka, kwartet i Escubej, taki raper, połączenie jazzu właściwie klasycznego z raperem to jest coś nowego, coś ciekawego, czego jeszcze tu nie mieliśmy i będziemy mieli. I w niedzielę zespół One albo One. <laughs> To jest wymiennik, prawda? Pięć dziewczyn, kwintet, świetne, piękne dziewczyny, pięknie grające. No, już mi się kojarzy film Kabaret, z tym, że te na pewno się lepiej prowadzą. <laughs> Jestem przekonany, w każdym bądź razie zapraszamy. No i Marcin Wasilewski. To będzie popis fantastycznego fortepianu na najwyższym poziomie. Myślę, że od strony czysto muzycznej, wirtuozowskiej czy wirtuozerskiej to będzie najciekawszy koncert dla takich miłośników jazzu, no powiedziałbym koneserów jazzu. Zapraszam serdecznie. Koncerty sponsoruje Mazowiecki Urząd Wojewódzki, Marszałek Województwa, ale i Starostwo Powiatowe, ale i Miasto Legionowo, ale i Przedsiębiorstwo Wodno-Kanalizacyjne. Jeszcze inni drobni sponsorzy, jest ich bardzo wielu, a mam nadzieję, że będzie ich jeszcze więcej, ze względu na to, że wykonujemy świetną, dobrą robotę dla wszystkich, którzy kochają dobrą muzykę.
Niebo kres, oceany lśnią.
Nie dla mnie szczyty gór, skryte mgłą. Nie ma nic dla egzotycznych plaż, od kiedy kocham tak twoją twarz.